Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Mimo że okoliczności są trudne, to jest niezmiernie mi miło, że tak licznie przybyliście na dzisiejsze nasze spotkanie. Witam serdecznie wszystkich dziennikarzy, którzy na tą dzisiejszą konferencję przybyli. Cieszy to, że tak interesujecie się losami Odry Opole, bo to pokazuje, że nasza praca ma sens. Nasza praca jest dla lokalnej społeczności bardzo ważna. Więc utwierdza nas w przekonaniu, że warto o nią walczyć, warto iść w kierunku jeszcze cięższej pracy. Witam również trenera Brehmera, który pojawił się na dzisiejszej konferencji. Pomimo że konferencja jest skierowana do dziennikarzy, to trenera obecność jak najbardziej jest tutaj, trenera osoba jest jak najbardziej mile widziana, więc witam serdecznie. Szanowni Państwo, bardzo ciężko jest w dzisiejszej konferencji rozmawiać o tym, o czym chcielibyśmy rozmawiać, bo tematy mamy dwa, a zasadniczo jeden. Jest to zmiana na stanowisku trenera, ale dlatego dwa tematy, bo chciałbym zamknąć je w blokach. Otóż podsumowując pracę dotychczasowego trenera i otwierając nowy rozdział, jaki jest przed nami na najbliższy czas. Z pewnością sytuacja jest mało komfortowa, kiedy odsuwa się od obowiązków osobę, którą samemu się zatrudniało. Jednak na klub trzeba patrzeć przez szerszy pryzmat, nie przez pryzmat jednej osoby, jednostki, a przez pryzmat celów, do jakich dążymy. W przypadku odsunięcia trenera Brehmera z pewnością, i potwierdzam to z pełną stanowczością, nie wyniki sportowe były tego głównym powodem, główną przyczyną. Oczywiście wyniki sportowe mogły być lepsze, wyniki sportowe również mogły być gorsze, jak to w sporcie jest, ale nie to jest klucz sprawy. Sednem sprawy jest utrata zaufania ze strony klubu w stosunku do trenera Brehmera. Bardzo doskonale rozumiem rozgoryczenie trenera Brehmera, który pracował u nas od stycznia 2020 roku. Rozumiem rozgoryczenie, ponieważ Odra Opole to bardzo ambitny projekt. To projekt bardzo świadomych ludzi, to projekt, który ma swoje sportowe cele, w którym warto być i w którym bardzo warto funkcjonować. Niestety doszliśmy do pewnego momentu, gdzie podjęliśmy decyzję, iż nasze drogi muszą się rozejść. Jako klub podjęliśmy tą decyzję w pełni świadomie, w pełni przemyślanie, z szacunku do wykonywanej pracy przez trenera Brehmera w Odrze Opole nie będę się wypowiadał na temat sytuacji czy zdarzeń, które wpłynęły na taką decyzję. Podkreślam, że nie były to wyniki sportowe.
bo one były zadowalające. Jak powiedziałem, jest to decyzja w pełni świadoma, decyzja w pełni przemyślana i decyzja, która na pewno pozwoli temu klubowi iść do przodu, a wierzę też, że to doświadczenie nabyte przez trenera Brehmera w Odrze Opole również pozwoli trenerowi jeszcze lepiej funkcjonować w przyszłości i jeszcze lepiej prowadzić swoją karierę trenerską. Odra Opole to nie jest miejsce, w którym każdy ma monopol na pracę. Żaden trener, żaden pracownik, żaden prezes nie ma tutaj monopolu. Póki ja mam zaszczyt sprawowania władzy w tym klubie, będę zawsze z całą stanowczością podejmował decyzje najlepsze dla klubu, decyzje w pełni świadome, decyzje nie będę podejmował decyzji pod wpływem emocji. Emocje odkładam na bok, zawsze liczy się dobro klubu i z tego miejsca chciałbym wszystkich z tego powodu uspokoić. Odra Opole jest celem nadrzędnym. Ja pozwalam sobie patrzeć w materiały, ponieważ część materiałów musiałem sobie zapisać z racji tego, że wiele, wiele ważnych wątków nie chciałbym pominąć. Jestem zdania z szczerą sympatią dla trenera Brehmera, którą od samego początku miałem, że misja sportowa w Odrze Opole została zakończona sukcesem. Wspólnie z klubem, ze sztabem szkoleniowym, z trenerami, państwem, naszymi licznymi kibicami udało nam się uratować pierwszą ligę w Opolu w zeszłym sezonie, co jest niewątpliwie dużym sukcesem, ale sukcesem nas wszystkich, więc każdy może się dzisiaj pod tym podpisać i być z tego zwyczajnie, zwyczajnie dumnym. Należą się podziękowania w kierunku trenera Brehmera za to, co między innymi w tamtym sezonie udało się osiągnąć. Dużo łatwiej oczywiście rozmawia się, kiedy zatrudnia się trenera nowego, ma się nowe plany, nowe oczekiwania. Ta sytuacja, tak jak powiedziałem wcześniej, nie jest komfortowa, ale muszę patrzeć pod kątem długofalowej polityki Odry Opole. To ona dla mnie jest najważniejsza. Dzisiaj wiem, że podjęta decyzja została bardzo mocno przeanalizowana, podjęta decyzja została wielokrotnie konsultowana z różnymi osobami, zarówno tymi będącymi wewnątrz klubu, które najbardziej znają sytuację tego klubu, jak i z osobami postronnymi, ponieważ również pogląd osób postronnych daje nam obraz sytuacji. I decyzja ta jest jakby w pełni świadoma, bez dwóch zdań. Ja się pod nią podpisuję i jestem przekonany, że ten rozdział możemy zamknąć. Tak jak wczoraj W rozmowie z trenerem podziękowaliśmy za dotychczasową pracę. Tak dzisiaj również przed Państwem jeszcze raz dziękuję za ten etap pracy. Jesteśmy dalej, że tak powiem, na drodze budowy klubu. W związku z tym musimy iść dalej, musimy iść patrzeć do przodu, musimy patrzeć na ten nasz ambitny projekt, w którym chcę, żeby funkcjonowały osoby, które zagwarantują mi dalszy rozwój tego klubu, bo dla mnie to jest najważniejsze. Trenerowi Brehmerowi życzę sukcesów w przyszłej karierze, w dalszej karierze. W Opolu zadebiutował na poziomie pierwszej ligi jako trener samodzielny. Na pewno nabył dużo doświadczeń, miał ze sobą sztab osób, sztab ludzi i myślę, że to bezcenne doświadczenie z pewnością pozwoli jeszcze lepiej i sprawniej funkcjonować w przyszłości. Dzisiejsza konferencja to otwarcie nowego rozdziału. To otwarcie rozdziału pod tytułem Nowy trener Odry Opole. Chciałbym Państwu zaprezentować, choć prezentować specjalnie nie muszę, trenera Piotra Plewnię, który od najbliższego meczu, a zasadniczo już od wczoraj, przejął obowiązki pierwszego trenera Odry Opole. Mówię, nie trzeba pana trenera Piotra Plewnię przedstawiać, ponieważ znany jest w środowisku opolskim i nie tylko od wielu, wielu lat. Od 2014 roku jest przy pierwszej drużynie Odry Opole. Sprawuje funkcję asystenta trenera. Piotr Plewnia jest byłym zawodnikiem m.in. Odry Opole, ale też klubów grających na poziomie centralnym, jak Polonia Warszawa, GKS Katowice, Widzew Łódź, czyli to doświadczenie piłkarskie również ma bardzo duże, a co dla nas najważniejsze, jest to trzecie podejście trenera Piotra Plewni do objęcia funkcji pierwszego trenera Odry Opole. Ostatnie, wszyscy doskonale pamiętamy, kiedy w 2019 roku Odra Opole była w bardzo, ale to bardzo trudnym położeniu. Postawa trenera, ale i jego sztabu, który funkcjonował pod jego batutą, doprowadziła do tego, że zimą na przełomie 2019 i 2020 roku daliśmy sobie szansę pozostania w pierwszej lidze. To tamta ciężka praca, tamte podwaliny z pewnością przyczyniły się do ostatecznego sukcesu, jaki odnieśliśmy, kiedy w ostatniej kolejce sezonu 2019-2020 utrzymaliśmy się na poziomie pierwszej ligi. Jeśli chodzi o zmiany, to jest jedyna zmiana w sztabie szkoleniowym pierwszej drużyny.
Pozostali pracownicy, trenerzy sztabu szkoleniowego pozostają na swoich stanowiskach. Sztab szkoleniowy zostanie uszczuplony o jedną osobę. Z pewnością zaangażowanie trenera Piotra Plewni na stanowisku pierwszego trenera jest dla nas dużą szansą, dużą perspektywą, ponieważ musimy dążyć do tego, żeby Odra Opole jako duma miasta i regionu mogła również dawać szansę ludziom stąd, ludziom z regionu. Myślę, że to jest bardzo ważne. Gdy Odra Opole będzie silna i Odra Opole będzie mocna, za nią będą w stanie się rozwijać, za nią pójdą również inne kluby, które w naszym regionie funkcjonują, a mają też swoje ambicje. Więc warto i chcemy inwestować w naszych trenerów. A z pewnością poczynimy wszelkie starania, żeby pomóc trenerowi Piotrowi Plewni w uzyskaniu koniecznej licencji UEFA Pro, no, która dzisiaj w jakiś sposób ustalony przez PZPN zamyka drogę wielu trenerom do prowadzenia zespołów na poziomie centralnym. Rozumiem takie działanie PZPN-u i myślę, że PZPN rozumie też nasze oczekiwania co do rozwoju Odry Opole i piłki w naszym regionie. Myślę, że temat zmiany stanowiska trenera w Odrze Opole uważam za zamknięty. Przechodzimy do nowego rozdziału, przechodzimy do nowych planów. Mamy swoje ambicje, mamy swoje oczekiwania w stosunku co do drużyny. Z tego miejsca chciałbym, żeby Państwo, dziennikarze, kibice, osoby wspierające i działające wokół klubu, będące przy klubie i dobrze klubowi życzące, wspierały ten klub, szczególnie w momencie, który w jakiś sposób wydaje się trudny, ale z nie takich trudnych momentów wychodziliśmy, więc jestem pewny, że przy Państwa zaangażowaniu i pomocy na pewno to zrobimy. Mamy dzisiaj komfortową sytuację, jeśli chodzi o położenie nasze sportowe, ale żeby klub się rozwijał, musimy podejmować często niepopularne decyzje. Ja się takich decyzji nie boję. Dla części z Państwa kibiców mogą to być decyzje zaskakujące, jednak proszę mi wierzyć, są w pełni świadome, nakierowane na dobro i rozwój tego klubu, ponieważ to jest mój cel nadrzędny, I do tego będę dążył bez ustanku, dopóki będę piastował stanowisko, zaszczytne stanowisko prezesa Odry Opole. Chciałbym teraz przekazać głos trenerowi Piotrowi Plewni, ponieważ w kwestiach sportowych, jak w przypadku trenera, nigdy ja się nie wypowiadałem. Zwyczajnie są od tego osoby kompetentne. Z tego miejsca chciałbym przekazać głos nowemu trenerowi pierwszej drużyny Odry Opole.
To tak, oczywiście witam serdecznie wszystkich, witam serdecznie trenera Brehmera oczywiście i wszystkich zebranych tutaj. Ja nie jestem tak dobrze przygotowany jak prezes, proszę mi wybaczyć, ale ta informacja dla nas też nie była sytuacją taką, która na co dzień się dzieje i wydarzyło się po prostu, więc tak po prostu czasami się dzieje, że nie zawsze wszystko się układa tak, jak chcemy. To co prezes powiedział, wracając do tematów sportowych, z mojej strony na pewno i ze strony ludzi, którzy w tej chwili, że tak powiem, są odpowiedzialni za wynik zespołu, będziemy się starać zrobić wszystko, żeby ta praca, tak jak prezes zauważył, która na dzień dzisiejszy przyniosła efekt sportowy w całkiem, całkiem dobrym stanie i można powiedzieć, że dzisiaj to miejsce w tabeli i sytuacja klubu jest naprawdę na dobrym poziomie. Oczywiście zawsze może być lepiej i będziemy się starać, żeby jak najbardziej z naszym zespołem, który w ostatnim meczu pokazał się z bardzo dobrej strony, żeby z tym zespołem osiągnąć jak najlepszy wynik. Nie chciałbym tutaj mówić i klasyfikować nas, gdzie będziemy po ostatnim meczu, bo życie pisze swoje scenariusze i ten scenariusz na pewno się wydarzy, aczkolwiek wszelka praca, jaka zostanie wykonana i do dnia dzisiejszego, że tak powiem, była robiona, postaramy się, żeby została utrzymana. A oczywiście, jeżeli uda nam się troszeczkę dodać do tego wszystkiego jeszcze jakieś szczegóły, które poprawią i spowodują, że zespół będzie mógł lepiej grać. Oczywiście będziemy się starać to robić. Życie jest brutalne i nie zawsze tak się dzieje, więc na pewno zostaniemy, że tak powiem, zweryfikowani po wszystkim i to na pewno będzie weryfikacja całej sytuacji, aczkolwiek zespół pokazał w tym sezonie i to, co prezes tutaj zauważył, tak, ciężka, ciężka nasza robota, włącznie z trenerem od stycznia, gdzie wyciągaliśmy klub troszeczkę wcześniej, może końcówka rundy poprzedniej i od stycznia ta praca z utrzymaniem zespołu na poziomie pierwszej ligi została wykonana. W tym sezonie też początek naprawdę, naprawdę dobry, z czego można było być zadowolonym, potem lekka zadyszka. Tak to w sporcie bywa, że nie zawsze się wszystko układa po myśli, ale myślę, że miejsce dzisiaj w tabeli i momenty, z których udało nam się wyjść, pokazują, że potencjał zespołu jest na bardzo dobrym poziomie, na jakim oczywiście to, co powiedziałem, fakty będą świadczyły o tym. Moglibyśmy dzisiaj sobie powiedzieć baraże, nie baraże, 8. miejsce, 10., potem, że tak powiem, będziemy z tego rozliczani, także naprawdę dzisiaj bym nie chciał stawiać jakichkolwiek Wielkich słów mówić i co będziemy, jak będziemy grać. Na pewno spróbujemy zrobić wszystko, żeby miejsce, które ostatecznie w tabeli nas by satysfakcjonowało, było lepsze niż w poprzednim sezonie, bo włącznie z trenerem tutaj rozmawialiśmy często i cieszę się i dziękuję się za współpracę całą, jaką mieliśmy. Włącznie z trenerem podejmowaliśmy taki cel, żeby to miejsce w obecnym sezonie było lepsze. Jeżeli ono będzie lepsze o kilka pozycji, będzie nas to bardzo cieszyło. Jeżeli utrzymamy miejsce w tabeli, które dzisiaj jest, uważam, że też jest naprawdę niezłe, ale to naprawdę czeka nas kawał ciężkiej pracy i dużo wyzwań. Także mniej mówienia, chociaż też już pewnie się rozgadałem, troszeczkę mniej mówienia, więcej działania. To na pewno jest celem nadrzędnym, żeby z zespołem osiągnąć jak najlepszy wynik, ale tak jak powiedziałem, nie powiem dzisiaj, jaki to będzie wynik. Zresztą wszyscy po wszystkim będą mieli prawo ocenić to, co się wydarzy. Także na pewno pełni optymizmu w tej ciężkiej sytuacji, tak jak prezes zauważył, nigdy nie ma dobrych słów, które określą pewne rzeczy, ale życie się dzieje i toczy się dalej, więc trzeba po prostu zakasać dalej rękawy, tak jak to miało miejsce do dnia dzisiejszego i zrobić wszystko, żeby Odra Opole zajęła jak najwyższe miejsce w tabeli. Także z mojej strony tyle w temacie i dziękuję za
Każda zmiana trenera nie wygląda dobrze na zewnątrz. Zawsze są pewne wątpliwości, pewne powątpienia, pewne znaki,
No nie, jeżeli zespół był na dnie, to zmiana wygląda dobrze.
ale który moment jest dobry. Także to nie są łatwe tematy, które można jednoznacznie powiedzieć, tak, to jest najlepszy moment, to jest najlepszy trener. To są trudne decyzje i mamy tego pełną świadomość. Ale od tego jesteśmy, żeby podejmować trudne decyzje. Jak powiedziałem wcześniej, rozumiem chęć posiadania wiedzy przez kibiców doskonale, ale tak jak podkreśliłem, z ogromnej sympatii i szacunku do trenera Brehmera nie chciałbym mówić o tych problemach i o tych sprawach, które nas skłoniły do podjęcia takiej decyzji. Decyzja jest w pełni świadoma, decyzja jest w pełni przemyślana i decyzja jest z korzyścią, bez dwóch zdań, dla klubu, a mam przeświadczenie, że i perspektywicznie dla trenera Brehmera. Z całym szacunkiem, tak jak mówię, nie chciałbym, nie byłem uczestnikiem trenera konferencji, nie wiem, co tam się wydarzyło, nie wiem, co zostało tam powiedziane, nie chciałbym tego komentować, ponieważ ani tego przekazu nie mam, ani tego przekazu nie znam, więc nie będę się na pewno do niego odnosił. Ja ze swojej strony mówię i z pełną stanowczością, że nasza decyzja jest decyzją w pełni przemyślaną i nakierowaną na rozwój tego klubu, a że według niektórych osób nie jest to odpowiedni moment, każdy ma prawo do takiej oceny. W moim i zarządu, w moim zarządu opinii jest to najlepszy moment na podjęcie tak niepopularnej decyzji, jaką żeśmy podjęli.